Folii. Jest to takie pudełeczko. Logo znacie, ten logotyp. Tutaj mamy coś takiego. Powiem szczerze, a jest. To jest jakiś tam policyjny temat. Zobaczymy sobie w środku. Oczywiście, co pierwsze to, co nam się rzuca w oczy mi oczywiście, to mamy tutaj instrukcję, nawet bez wieszaczków, taborecików i znaczków. Coś nowego w znanym języku. No ale na razie sobie odłożymy. Folia bąbelkowa, dobrze zabezpieczony element, który do mnie dotarł. W elemencie jest kilka elementów w folii bąbelkowej. W tej folii, która jest zgrzana. Kartonik sobie tutaj na bok położę. No i zobaczcie, jak mi się udało taką delikatną scenerię zaaranżować. Czyli budynek policyjny, jeden radiowóz Dodge, drugi radiowóz, ekipa, jest delikwent, jedno auto zatrzymane. Tutaj jest blokada policyjna. No i oczywiście tutaj parking jest. Ale tutaj mamy fajną, fajną furę, to już wcześniej pokazywałem. A mianowicie jedzie sobie tutaj szeryf. To też zawsze jest policja. No i tak to wygląda. To mnie jeszcze irytuje i zastanawia, no ale chyba wiem, co to jest. Jest tu ukryte oświetlenie i prawdopodobnie jest tam włącznik. Także na moment się rozłączę i tutaj sprawdzę sobie, co tam te wieczko ukrywa. No i dokładnie tak, to co miałem na myśli, chociaż że w instrukcji aż tak bardzo nie było tego pokazane, ale jednak to jest gniazdo na baterię. Tu jest te wieczko, które udało mi się zdjąć. Open. Open. No i gniazdo na baterię. Dobra, to włożę bateryjki, abym tylko miał takie. Zobaczymy, jaki będzie efekt.
I zobaczmy. O i proszę bardzo. W środku jest oświetlenie, tylko że zasilane bateriami. I tak to wygląda. To teraz mam do Was pytanie. Co Wy sądzicie o takiej dioramce w formie policyjnego zakątka? No i tak to wygląda. A mam do Was pytanie, co sądzicie o takim komisariacie policji, takim utworzeniu scenerii, również element parkingu z modelami. Jeszcze przecież tutaj to oświetlenie nie działa, to zaraz przełączę odpowiednią bateryjkę i zobaczymy, jaki efekt będzie. No już, bateria działa, oświetlenie działa. Spójrzcie, jak to wygląda. Zgaszę jeszcze światło i zobaczymy finalnie, jaki jest tutaj blask. A opony sceneria nocna. Także świetnie to wygląda. I tak jak się zapytałem, dajcie komentarz, co wy o takiej dioramce sądzicie. Ja uważam, że świetna zabawa, można fajnie sobie model wyeksponować, a jak również zaaranżować właśnie taką scenerię. Także pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Stajnia Mustangów. No ale jakby nie było, Mustang też jest. Z ostatniej giełdy TMS-u tutaj właśnie jest ten Dodge, którego zakupiłem. Jest Honda Civic, jest Subaru, jest Ford 350 XL i dwa policyjne Dodge. Tutaj mamy Porsche. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam, miłego tygodnia i weekendu nadchodzącego.